Pokażemy Ci dzisiaj, co dla Ciebie budujemy. Wejdź na podatki.gov.pl. Tam czeka na Ciebie nowość. Zapraszamy Cię do e-Urzędu Skarbowego. Zaloguj się i zobacz, co już możesz zrobić w e-Urzędzie Skarbowym. Twój e-PIT już znasz, prawda? Teraz znajdziesz go tutaj. Są tu Twoje rozliczenia. Możesz też złożyć korektę. Prowadzisz działalność gospodarczą? Teraz możesz skorzystać z e-mikrofirmy przez e-Urząd Skarbowy. Idziemy dalej. Tutaj znajdziesz wykaz mandatów, jeśli takie masz. W e-Urzędzie Skarbowym możesz zapłacić m.in. PIT, CIT, VAT oraz podatek od czynności cywilnoprawnych czy spadków i darowizn. Opłacisz też mandat. Zapomniałeś zapłacić podatek w terminie? Złóż czynny żal. Wystarczy kliknąć tutaj. W e-Urzędzie Skarbowym złożysz też szybko i wygodnie zawiadomienie ZAW-NR. To ważne dla przedsiębiorców. Tutaj możesz sprawdzić swoje dane. A tu zobaczysz swój mikrorachunek podatkowy. Wszystko to zrobisz łatwo i wygodnie przez internet z dowolnego miejsca. Cały czas pracujemy nad kolejnymi usługami. Budujemy e-Urząd Skarbowy dla Ciebie. Ciąg dalszy nastąpi. E-Urząd Skarbowy. Zawsze otwarty. W zasięgu ręki. Twój e-US.